Nie będę twoją dziewczyną, Gogo. Możemy się spotykać, możemy się nawet bzykać, ale na moich zasadach.
Furioza. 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 Furio. Furio. Urto! Urto! Będziesz zaraz za burtą! Zadowolisz się tanią suką! W majtach bawisz się swą małą luką! To jest moje marzenie! Twoją pasją jest na się siedzenie! Urto, wyglądasz jak prosiak! Lubisz, jak przychodzi do ciebie pięcioletnia Tosia! Nie chcę mi protestować piosenki, ale jej tak to szybciej robię, niż ty biegniesz do łazienki. Ha, żart polega na tym, że ty jesteś gruby. I przy okazji rudy. Kiedy jest minuta ciszy, to słychać buczenia twego brzucha i tak jebie, że ciągle lata przy tobie mucha. Masz zbroję, a hełm to jest kubełek po K F C. Masz zeza i rozbiegłe oczy, więc wyglądasz jak Zid. Masz małego banana, masz małego banana, masz małego banana, masz małego banana.
Cześć, dziewczyny, na siebie do siebie, a na siebie, ten kotet. Zakłada złotkę wysokie wszystkie Zawsze byłem spodniach i swoje ręko. Jesteś taka słaba, jak duża szybka gęka. Stała się pudełko, tak jak old boy. Zawsze idziesz do widoku, kiedy patrzysz w lustro.
Siedzisz na voice czacie, co nazywa się child porn. W sumie się nie dziwię, skoro jesteś predator. YouTuberzy cover Norway wpada w ucho i na szczycie wypada drugim syfu jeszcze się pory, udawając, że twój kutas jest długi. Przypominam, że ona ma chłopaka, a ty co najwyżej trądzik. Z kolegami robisz codziennie trójkącik. Nawet nie wiem, jakie jest twoje imię. W sumie to dobrze, bo imię nie powinny mieć świnie. Piesku do nogi i kurwa zaszczekaj, jestem twoim panem, więc przede mną klękaj. Kiedy ruchasz kolegę w dupę, to mówisz, weź jak policji nie pękaj. Wziąłeś Durexa X L na małego chuja albo wklęsłego dziewczęta. Bierz pigułkę albo jesteś gejem lub debilem. Wziąłeś banana, wiesz czemu, bo jesteś debilem. Powiedziałem dwa razy, że jesteś debilem, bo schodzę do twojego poziomu. Bo wszystko mózgu ci wypada i tego nie miałeś, więc nie potrzebujesz ojomu. Ale kasty, ej, ale kasty, Ej! A!
Chcesz dziewczyny, na siebie do siebie, a lecę na siebie, tylko pytam. Zakładam złotkę bez agresji brzydki i będziesz gramy to, my się wreszcie umyj. Zawsze będę spodniach i swojej ręką. Jesteś taki wkurzający, że szybko tenka. Stara się pudełko, tak jak good boy. Zawsze idziesz do wina, kiedy patrzysz w lustro.
H, H, E, M, U, E, D, U, E.